Tu dzieci mają głos!
Sami opowiadamy o książkach.
I nie tylko!
Dzień dobry. Dzisiaj jestem ze Stasiem. Cześć.
Hej.
Opowiemy o książce Tabliczka mnożenia w wierszach po angielsku. Pan Tomek Elbanowski oraz Ian Spriggs wydali tą książkę mm, dla dzieciaków. Jak ci się podobała?
Według mnie książka bardzo ciekawa, oryginalna. No i znowu pan y, Tomasz Elbanowski zrobił wierszyki, żeby łatwiej było zapamiętać y, te, no chociaż niektóre mnożenia, tym razem po angielsku.
No właśnie, tym razem po angielsku dla dzieci, żeby e, osłuchały się z językiem, ale również, żeby tam te szare komórki pracowały pod tym kątem e, matematycznym.
E, tak, więc takie dobre połączenie.
Dlaczego warto jest się uczyć języka angielskiego, ty mi powiedz?
Mm, no nie tylko angielskiego, uważam, że powinno się uczyć y, dużo, znaczy no nie dużo, ale chociaż tam z jeden język się uczyć, to jest, uważam, podstawa.
Taki minimum.
Minimum. E, jak ktoś chce, to niech się nawet z pięciu uczy, ale ja uważam, że no chociaż jednego trzeba e, nawet się nie nauczyć, ale uczyć.
Ale go znać, żeby się dogadywać.
Angielski na przykład, albo hi- hiszpański, czyli takie języki, którymi y, się y, dogadamy wszędzie.
Na całym świecie wręcz, nie?
No tak.
<clears throat> No właśnie. I tutaj panowie postanowili, że połączą przyjemne z pożytecznym, naukę, edukację, zarówno i języka, jak i tabliczki mnożenia. No i jakim to wyszło, powiedz ty mi.
Uważam, że ciekawe.
Dlaczego?
E, no, bo są też ciekawe rymy, mamy tabliczkę mnożenia całą, no nie całą, ale e, no tam do stu chyba z tego, co mi wiadomo. I, e, no i można się nauczyć takiej tabliczki, tym razem po angielsku, a nie po polsku.
No a słowa, które tutaj są zawarte z angielskiego, one są łatwe do przetłumaczenia, wszystko jest zrozumiałe. Myślisz, dla takiego smyka?
E, myślę, że e, no niektóre tak, ale jednak, żeby mieć pewność, lepiej się zapytać rodziców.
Tak jest, albo mieć przy sobie słownik na przykład, tak? Jeżeli ktoś nie jest biegły z angielskiego, dopiero zaczyna naukę, dzieciaki, to warto, żeby sobie właśnie, czy zapytały się rodziców, czy sięgnęły po, po jakiś tłumacz. Czy to jest dobry pomysł na edukację? Taki sposób rymowanek i angielskiego, i matematyki.
Uważam, że angielskiego można się nauczyć przez to dość łatwo.
E, rymowanki, no raczej wszystkich nie zapamiętamy, to są takie, żeby, że jak na przykład, nie wiem, mamy jakiś problem z jednym konkretnym działaniem, to sobie czytamy, powtarzamy kilka razy, a potem na, nie wiem, no na przykład na teście z matematyki to powtarzamy, aha, czyli to tak było. I zapisujemy, żeby się już nie mylić.
Mhm. Żeby było jasne, książka nie uczy angielskiego, ale na pewno wzbogaca słownictwo, bo rymy tutaj zawarte są proste, rytmiczne, takie, że jak dziecko posłucha, to łatwo to wpada w pamięć.
Tak.
Dlaczego polecisz tę książkę dla dzieciaków wczesnoszkolnych, dla podstawówkowiczów, <laughs> że tak się wyrażę? Dlaczego to jest dobra, dobra pozycja?
Uważam, że można właśnie te rymowanki yy, są zabawne niektóre, yy, ale też się właśnie trochę coś tam z matematyki podciągnąć. E, angielskiego też yy, jakichś tam kilku słówek może nauczyć. No i ilustracje tutaj w tej książce są bardzo ładne.
Tak jest. Wszystko to składa się w dobrze spiętą, jednolitą całość i jest takim ciekawym wyborem dla dzieci do nauki poprzez zabawę.
Mm, tak, też uważam i rysunki jak zawsze e, pani Flis zrobiła bardzo ładnie.
Tak jest. Polecamy?
Bardzo.
Polecamy. Dziękuję Ci bardzo za wywiad i trzymaj się ciepło.
Proszę bardzo, pa!